Proszę mi pozwolić to zrozumieć, bo aż mi się to w głowie nie mieści, trudno w to uwierzyć. Czy CBA naprawdę użyło Pegasusa nie w sprawie mafii VAT-owskiej, nie w sprawie jakiejś akcji terrorystycznej, tylko użyło rzeczywiście w sprawie badania zakupu pluszowych wiewiórek, czy organizacji festiwalu Stwora Głodomora, czy zakupu baloników. Czy naprawdę to tak absurdalnie brzmi, to jest prawda?
Chwili pytanie zadaje pan poseł Patryk Jaskulski. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo, szanowna pani przewodnicząca, Wysoka Komisjo, szanowna pani świadek. Proszę mi pozwolić to zrozumieć, bo aż mi się to w głowie nie mieści, trudno w to uwierzyć. Czy CBA naprawdę użyło Pegasusa nie w sprawie mafii VAT-owskiej, nie w sprawie jakiejś akcji terrorystycznej, tylko użyło rzeczywiście w sprawie badania zakupu pluszowych wiewiórek, czy organizacji festiwalu Stwora Głodomora, czy zakupu baloników. Czy naprawdę to tak absurdalnie brzmi, to jest prawda?
Szanowny panie pośle, w zasadzie to jest jeszcze bardziej absurdalne, ponieważ CBA użyło Pegasusa w ramach tego rodzaju sprawy, natomiast nawet nie do zbadania tej sprawy. Jeszcze raz to powiem, chociaż wydaje mi się, że już to mówiłam. W sprawie właśnie tej, o której pan mówi, wyłudzeń w urzędzie w Inowrocławiu, w Kruszwicy, w Urzędzie Miasta Inowrocławia, no, to były wyłudzenia, które dotyczyły właśnie najróżniejszych takich wydatków promocyjnych. Polegało to między innymi na tym, że osoby, które w ten proceder były zaangażowane, na przykład zawyżały w porozumieniu z jakimś przedsiębiorcą kwotę za jakąś usługę, później nadwyżką się dzieliły. Albo przedstawiana była pusta, fikcyjna faktura do rozliczenia w kasie urzędu, że rzekomo jakaś impreza miała miejsce, ona nie miała, pobierano za nią pieniądze, się tymi pieniędzmi przestępczo dzielono. Oczywiście mój mąż nie tylko nie miał z tą sprawą nic wspólnego, ale nie miał po prostu też żadnej wiedzy o tym, że ten proceder się toczy. I w związku z tą sprawą było prowadzone postępowanie. Natomiast proszę mi uwierzyć, Pegasusa nie użyto wobec osób, które ten proceder zorganizowały. Agnieszka H. nie została nigdy objęta Pegasusem. Natomiast tak, prawdą jest, że użyto Pegasusa w takiej właśnie sprawie. Tylko że inwigilowano tym Pegasusem w tej sprawie polityków i finalnie Pegasusa użyto po to, że pozyskano materiał i prowadzono śledztwo trałowe. Czyli ja uważam, że Pegasusa użyto po to, żeby zapytać pana woźnego OSIR z Inowrocławia o to, czy Krzysztof Brejza załatwił jemu pracę. To jest jeszcze bardziej absurdalne.
Czy prawdą jest, że pani Agnieszka H. odwołała swoje pomówienia wobec Krzysztofa Brejzy dopiero po 4 latach, kiedy to doprowadzono do konfrontacji z inną podejrzaną w tej sprawie?
Tak, ja mam pewną wiedzę na ten temat, natomiast ja też uczciwie powiem, że ja nie byłam nigdy pełnomocnikiem ani obrońcą w tamtej sprawie, a zatem moja wiedza, którą pozyskuję stamtąd, jest wiedzą, którą pozyskuję głównie z mediów. Natomiast Agnieszka H. rzeczywiście była konfrontowana po bardzo długim czasie od złożenia swoich pierwszych kłamliwych wyjaśnień i wycofała się z bardzo wielu twierdzeń, które powiedziała na początku. Między innymi z tych twierdzeń, które dotyczyły współudziału mojego męża, rzekomego współudziału mojego męża w tych wyłudzeniach. Ona to nazwała po 4 latach skrótem myślowym. Proszę zwrócić uwagę, że na podstawie tego skrótu myślowego doszło do przeprowadzenia tak masywnej kontroli operacyjnej inwigilacji Pegasusem. Ta sprawa naprawdę ma tak bardzo wiele absurdalnych obszarów, że nie można akceptować takiej narracji płynącej od polityków PiS-u, że Pegasus był nam potrzebny po to, żeby ścigać przestępczość. On był używany kompletnie do czego innego.
A jak pani uważa, dlaczego tak długo zwlekano właśnie z przeprowadzaniem tej konfrontacji, z weryfikacją kłamstw, które posłużyły do podjęcia działań operacyjnych?
Z tych samych dokładnie powodów, dla których nie weryfikowano niczego, co powiedziała Agnieszka H. Gdyby przeprowadzono jakiekolwiek konfrontacje na początku, gdyby przeprowadzono podstawowe przesłuchania, to nigdy nie mogłoby dojść do kontroli operacyjnej, bo nie byłoby na nią materiału.
Powiedziała pani wcześniej, że dostawał pan Krzysztof Brejza fałszywe analizy wyborcze. Proszę powiedzieć, jak wyglądało się to podszywanie właśnie pod pracowników sztabu Koalicji Obywatelskiej? Czego dotyczyły te fałszywe analizy dokładnie?
Mhm. Nie pamiętam dokładnie, natomiast mój mąż dostawał na pewno SMS-y, które jak się później okazało były linkami aktywacyjnymi do Pegasusa i były to informacje płynące od osoby, która była w jego książce kontaktów i była zaangażowana w pracę sztabu wyborczego. I jedna z takich wiadomości to był właśnie link do pewnej analizy. Nie chciałabym tutaj powiedzieć jakiejś nieprawdy. Natomiast zgodnie z tym, co ja pamiętam, to była analiza jakichś działań sztabu. Czy one są skuteczne, czy nie są skuteczne, w jakim kierunku sztab powinien iść lub nie. Czyli rzeczywiście to było coś, co mogło kierunkować kampanię wyborczą. Tymczasem okazało się, że to nie zostało w ogóle przez tę osobę wysłane, tylko przez służby specjalne i było to linkiem aktywacyjnym do Pegasusa.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Komisjo, myślę, że powinniśmy jako komisja wystąpić do CBA o wskazanie, kto był autorem tych fałszywych analiz, które płynęły rzekomo ze sztabu wyborczego.
Mam takie jeszcze pytanie, bo powiedziała pani o tej zniszczonej płycie. Czy uważa pani, że zniszczenie płyty z pierwotnymi danymi telefonu pani męża było celowym działaniem, aby ukryć prawdę o skali manipulacji dokonywanych przez służby specjalne?
W tej chwili wiadomo mi, że wątek złamanej płyty został podjęty przez prokuraturę okręgową w Elblągu i będzie tam badany. Bardzo chciałabym się dowiedzieć, jakie były okoliczności złamania tej płyty.
No płyty nie pękają tak po prostu.
Jest to okoliczność z mojego punktu widzenia istotna, ponieważ uważam, że dane operacyjne były, jakkolwiek to nie brzmi, w XXI wieku zgrane na płyty, takie płyty DVD i one znajdowały się w aktach. I jedna z tych płyt, pierwsza, taka płyta zero, to była płyta, która zawierała, przynajmniej zgodnie z moją wiedzą, zawierała całą zawartość telefonu mojego męża jakby w tym pierwszym strzale Pegasusa. To jest dość istotne, ponieważ można później kolejne strzały porównać z tym pierwszym i zobaczyć, czy rzeczywiście coś było wgrane, zmanipulowane. No jest to pewna wiedza, która nam też pokazuje o tym, jaka była mechanika tej inwigilacji. Skoro dzisiaj tej płyty nie ma, to znaczy, że w pewnym sensie nie potrafimy dojść do wszelkich ustaleń. Natomiast
Czyli uważa pani, że to było po prostu zacieranie śladów?
ja nie potrafię używać tak kategorycznych twierdzeń dzisiaj. Natomiast uważam na pewno, tak to ujmę oględnie, że jest to okoliczność istotna dla tego postępowania i że ta płyta jest istotna dlatego, żeby odtworzyć sobie mechanizm całej inwigilacji. Zobaczymy, jakie ustalenia dokona prokuratura okręgowa w Elblągu. Być może się czegoś dowiemy.
Wiemy o tym, że reżimowa TVP atakowała panią, atakowała pana Krzysztofa Brejzę, pana Ryszarda Brejzę, ale czy atakowała również innych członków pani rodziny?
Pamiętam, że był cały artykuł, który dotyczył mojej teściowej. To też było bardzo, bardzo przykre i kompletnie niezasadne, bo o ile żadne zniesławianie, żaden atak na człowieka, niezależnie czy jest politykiem, czy kim innym, nie ma uzasadnienia. To jednak nadal żyjemy w jakimś takim kręgu cywilizacyjnym, który każe trzymać się z daleka od rodzin i nie atakować dzieci, matek, ojców i tak dalej. Nie było kompletnie żadnego powodu do tego, żeby moja teściowa została zaatakowana. Autorem artykułów przeciwko niej znowu był Samuel Pereira. Moja teściowa zresztą podjęła pewne kroki prawne i wiem, że bardzo przeżyła tę sprawę. To jest osoba, która Absolutnie nie zasłużyła na to, żeby zostać zlinczowana w TVP w takiej formule, w taki sposób. Ona do dzisiaj stara się dojść do swojej sprawiedliwości. Ta jej sprawa też jest potwornie przewlekła, trwa lata.
Proszę powiedzieć w takim razie, jaki wpływ te wszystkie nagonki medialne na pani rodzinę miały właśnie na poczucie bezpieczeństwa, stabilności członków pani najbliższej rodziny? Jak to wpłynęło chociażby na pani dzieci? Czy te dzieci też doświadczały tych nagonek, ataków, skutków tych nagonek, ataków bezpośrednio na całą rodzinę?
Tak. To było bardzo trudne doświadczenie dla całej rodziny i także dla nas jako dla rodziców, którzy mają troje małych dzieci. Nasze dzieci doświadczały tych nagonek w sposób bardzo taki wprost. No przecież żyjemy w jednym domu, te emocje są odczuwalne. Poczucie zagrożenia, przygnębienie, strach i tak dalej. W 2019 roku nasz najstarszy syn miał 9 lat, więc rozumiał bardzo dużo, słyszał, co się dzieje w telewizji. Natomiast to, co było dojmujące, to to, że pod wpływem tych zmasowanych nagonek, które na antenie TVP były prezentowane naprawdę codziennie, w milionowych zasięgach, z ogromną masywnością, efektem było to, że to rzeczywiście pobudziło niektórych ludzi do tego, żeby kierować w naszym kierunku najróżniejsze groźby i w pewnym momencie, kiedy te groźby zaczęły już być kierowane w kierunku naszych dzieci, jakiegoś ewentualnego ich uprowadzenia, no to już nie brzmiało, powiedziałabym, zabawnie, o ile w ogóle można użyć tego słowa. I wtedy pamiętam, że byliśmy objęci jako rodzina ochroną policyjną. Komendant wojewódzki policji w Bydgoszczy taką ochronę nam przyznał. Ta ochrona trwała kilka tygodni na pewno. To dawało nam pewne poczucie bezpieczeństwa z jednej strony, ale z drugiej strony do dzisiaj mam ogromne poczucie absurdu, dlatego że ta ochrona nigdy nie byłaby nam potrzebna, gdyby nie atakowało nas państwo. Znaczy jedna ręka państwa nas atakowała za pomocą pewnej mechaniki, prawda, służby specjalne, prokuratura, telewizja, hejt, a druga ręka państwa, jakby już widząc, że sprawa zaczyna być przesadna, dawała nam ochronę. I dalej się pytam w tym kontekście o koszty całej tej operacji.
Tak po ludzku pani współczuję.
Panie pośle, ostatnie pytanie.
Tak, wiem, minutę już tutaj właśnie pani przewodnicząca mnie upomina, w związku z tym ostatnie pytanie, bardzo ważne.
Ostatnie pytanie.
Czy ma pani wiedzę, czy funkcjonariusze CBA albo osoby związane z tą sprawą, którzy byli zaangażowani w to bezpośrednio, otrzymywali intratne stanowiska w spółkach Skarbu Państwa? Jeżeli tak, to proszę wskazać te osoby i ścieżki poszczególnych karier, bo wiemy o tym, że część z nich wylądowała w PKN Orlen.
Wiem o tym, że część osób że w tej sprawie w ogóle była ogromna rotacja, zarówno w obszarze funkcjonariuszy CBA, jak i w prokuraturze. Wiadomo nam, ujawniały to media, że część funkcjonariuszy odeszła ze służby, otrzymała stanowiska w spółkach Skarbu Państwa, w PKN Orlen, intratne. Oczywiście co do oceny prawnokarnej tych zachowań, czyli czy to była korzyść osobista, czy można to interpretować korupcyjnie, od takich kategorycznych twierdzeń jest prokuratura. Bardzo czekam, czy takie kategoryczne twierdzenie kiedyś nastąpi i czy kiedyś je usłyszę. Ja uważam osobiście, że można o tym myśleć w taki sposób. Jest to paradoks, że w gruncie rzeczy Pegasus, narzędzie do ścigania terroryzmu, było w Polsce używane do celów, o których można mówić w kontekście korupcyjnym.